Dlaczego nie chciał, żebyśmy zobaczyli te zdjęcia?
To musi coś znaczyć.
Bardzo odkrywcze.
To on.
Jest pani pewna?
To nie jest jakaś pospolita twarz.
Pytam o niego.
Wczoraj obiecałeś, że przyjdziesz. Czekałam na ciebie do drugiej w nocy.
Nie obiecywałem.
Oczywiście.
To już nie była zwykła zdrada. Wynajął jej mieszkanie, za które płacił i coraz częściej zostawał tam na noc.
Cyganki wszystko wiedzą.
Jesteś takim samym sukinsynem jak oni wszyscy.
Teraz pan rozumie, dlaczego zajmuję się trupami. Nie ruszają mojego sumienia.
Ja nie jestem tylko od zbierania dowodów. Nigdy jeszcze nie dałem prokuraturze sprawcy, który się nie przyznał.
Jak do tego doszedłeś?
Doskonała robota, Jóźwiak. Doskonała.